Śnieg, kiedy pada śnieg.
To my, Jurgi, nie kablujcie na nas do <laughs> urzędu ani nigdzie, bo zobaczycie, że tutaj w studiu zatrudniamy nieletnich, to mogą nas zamknąć.
Śnieg, kiedy pada śnieg. Śnieg, śnieg, kiedy pada śnieg. Śnieg,
Chcieliśmy życzyć... Czego?
kiedy pada śnieg.
Antek, czego chcemy życzyć?
Dużo pieniędzy!
Dużo pieniędzy. Eryk. No to może pan się zastanowi. <laughs>
Dużo zdrowia, dużo pomyślności, dużo spełnionych marzeń w całym przyszłym roku.
Y, tak, no to jak już zdrowie było, pomyślność i pieniądze, to jeszcze raz pieniędzy.
Jeszcze raz zdrowie, jeszcze raz szczęście. A ty, Eryk, czego życzysz?
Wszystkiego!
Najlepszego! Wesołych świąt!
Wesołych świąt.
Woo!
To musi trwać dwie minuty! Dawać jeszcze, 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 jeszcze!
To złóż życzenia.
Okej, dzień dobry, <laughs> jestem Erik Jurgiejek, chyba mnie znacie. I chcę złożyć życzenia, żeby mieliście dużo zegarów, żeby wiedzieliście, która jest godzina.